Wielki szok i płacz nastał w szeregach polskiej patoprawicy, bo małżeństwa jednopłciowe mogą zacząć być w Polsce uznawane za legalne, według najnowszego wyroku T S U E. I najgłośniej krzyczy i płacze pani Ewa Zajączkowska. Wszyscy oczywiście wiemy dlaczego. Bo gdyby jej lider, Sławomir Mentzen, wreszcie sformalizował swój związek z Krzysztofem Bosakiem, wtedy poparcie Konfederacji poleciałoby na łeb na szyję. Wtedy pani Ewa straciłaby dziesiątki tysięcy złotych miesięcznie, które aktualnie pobiera z Parlamentu Europejskiego. Więc pani Ewa możliwe, że ma taki plan, żeby wysłać Konrada Berkowicza do Brukseli, żeby po prostu ukradł ten wyrok T S U E i żeby równość w Polsce i wolność w Polsce nie została wprowadzona. No bo zobaczcie, jaki to paradoks. Partia Konfederacja, która niby jest taka wolnościowa i która przecież nawet ma wolność w nazwie, nie jest za wolnością, żeby jeden człowiek ożenił się z drugim człowiekiem, którego kocha. Jest to po prostu wielka hipokryzja. Jeżeli się zgadzasz z tym, że Konfederacja to najwięksi hipokryci w polskiej polityce, to możesz mnie wesprzeć na Patronite lub Buy Coffee. Link w bio. Dzięki.